Siemaneczko, Angel666 Tester Gier i lecimy z szóstym odcinkiem gry Joyride. Jeżeli myślicie, że to będzie finałowy odcinek, no to nie, nie będzie. Już was w tym momencie rozczaruję albo ucieszę. Słuchajcie, mamy do dokończenia jesień. Ja niestety jesień mam tutaj już przejechaną, bo jednym słowem zdupiłem i przejechałem jesień autem, które widzicie w tle, a tym autem jechałem w piątym właśnie odcinku, a ja tutaj na potrzeby tej trasy, no specjalnie, słuchajcie, kupiłem ten samochód. Więc ja tą trasę przejadę sobie jeszcze raz. Tamtym autem poprzednim, no widzieliście mój czas, prawie 10 minut jechałem. No to po prostu kompletny koszmar jakiś. I zobaczmy, jak mi pójdzie. No tu już widzę, że utknąłem na początku. Moja cała pomyłka z tym, że przejechałem tą trasę nie tym autem, którym planowałem, no wzięła się z tego, że <clears throat> piąty odcinek, no jeżeli nie skłamię, to nagrywałem chyba nawet i tydzień temu w stosunku do tego, gdy teraz nagrywam odcinek szósty. No i jak już powiedziałem, nie będzie to odcinek ostatni. Mam nadzieję, że was to bardzo cieszy. Mnie to też bardzo cieszy. Nie mogę się już kompletnie doczekać live'ików, gdy będę urabiał kasę. I chyba przed jakimś live'em muszę wrzucić jakieś odcinki z tej gry jeszcze. No żebym mógł już oficjalnie na live'ach grać w trasy, które mogliście mieć szansę zobaczyć właśnie w odcinkach, żebym na live'ie, no nie chcę wam niczego zdradzać, owszem, no dla tych, co będą, oj, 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 wow, na tej trasie, jak grałem właśnie tym autem, z którym się notabene ścigam, bo ścigam się ze swoim duchem, to słuchajcie, miałem kilka takich przygód jak przed chwilą, gdzie po prostu mnie postawiło bokiem i nie szło za nic z tego wyjść. No widzę, że używanie nitro tutaj gdziekolwiek na prostych w tym terenie jest delikatnie mówiąc mocno utrudnione. Ja jestem zaskoczony tym, że stosunkowo mało osób, słuchajcie, gra w te trasy terenowe. Zaraz to wam pokażę, jak przejadę do końca tą trasę. No mam nadzieję, że znacząco, że tak powiem, się poprawię.
O nie, właśnie teraz. Jaki farcior. Dziękuję, że to auto ma tak długi rozstaw osi, a może i tak szeroki. Chyba jedno i drugie się tutaj przydało, ale czuję, że mój cień jest tuż zaraz za mną, ale bym mógł przekoziołkować na dół. Ale to mnie nie powstrzyma od tego, żeby wygrać z samym sobą. Ale mówiąc szczerze, gdybym przegrał z samym sobą, to by była wiocha totalna, bo ten samochód według parametrów no jest dużo, dużo lepszy niż tamten pierwszy, chociaż no widzę, że... Gdzie tu jechać? Stój! No i teraz mam przesrane. Patrzcie, można nitro użyć do tyłu. Uhu! Gdyby nie to, nie wyjechałbym z tego miejsca już. Musiałbym zrobić restart, a tego bardzo nie chciałem robić. Więc cieszę się mega, że się udało. Prawie, tak jak mówiłem, tak jak mogliście też zobaczyć wy, prawie 10 minut jechałem tą trasę. No to auto jest zdecydowanie szybsze, co już możecie zobaczyć po minimapie. Oj, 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 oj. No i właśnie. No i właśnie, dzieje się tutaj to samo, co działo mi się przy tym poprzednim pick-upie. No są tu miejsca, gdzie no niestety, ale trzeba bardzo dobrze dobierać, którędy się jedzie. I to wcale nie jest proste, powiem wam. Dobra, tu byłem, wywaliłem się gdzieś tam chyba kawałek dalej. Więc trzymajcie kciuki, żebym nie powtórzył mojego błędu po raz drugi. Ta trasa, o to było tu, jest tak do siebie podobna, no że wcale nie jest tak łatwo zapamiętać te miejsca, gdzie się człowiek wywalił. Ale słuchajcie, dla mnie najważniejsze jest to, że zacznę w tym odcinku zimę, chociaż będzie mi szalenie ciężko pożegnać się z jesienią, bo w mojej ocenie jesień jest najładniejszą porą roku. No wiecie, jest kolorowa i tak dalej. A jak będzie z zimą, tak na dobre?
No to się za chwilę przekonamy. Chociaż do pierwszej trasy zimowej chciałbym kupić jakiś samochód, a żeby odblokować już teraz te wypasione samochody, no to po 10 koła trzeba mieć. To jest delikatnie mówiąc dużo. Bardzo dużo. I żebym zrobił to dla was, no to ten odcinek będzie też powstawał w ratach. Pewnie będę miał na każdej trasie co innego ubrane, no bo ja, żeby uzbierać 10 tysięcy w tej grze, to na takich trasach jak ta, zaraz zresztą zobaczymy, jak dojadę, ile dokładnie wyciągnę. Co prawda nagrody rosną. Oj, chyba nie tu pojechałem, gdzie potrzeba. To gdzie tu się, przepraszam, jedzie? A dobrze jechałem. No sam strollowałem siebie, no. To tylko o. Dobra, dobra, spokojnie, spokojnie. Robią się schody, jak sobie, słuchajcie, teraz przypominam. Ten pierwszy prolog, gdzie ja się tak męczyłem tym samochodzikiem. I to jeszcze bez tego nitra. Ja nie wiem czemu, ja naprawdę aż sam się z siebie śmieję, słuchajcie. Czemu ja jakoś nie popatrzyłem na to wcześniej. No dziwne dla mnie w ogóle w tym Joyride, w tej giereczce jest to, że na tych offroadowych trasach, no tu trzeba jechać wolno, tu trzeba jechać spokojnie, bo jeżeli bym chciał tu skakać i zasuwać, to bym zaraz zniszczył ten samochód, a przypomnę wam tylko, że jedną jakby z punktowanych rzeczy jest to, żeby dojechać bez rozwalenia samochodu, bo za to też się zgarnia dodatkową kasę. No i mówiąc to, przywaliłem w drzewo. Ale walnięcie w drzewo na małej prędkości nie jest tutaj problemem, bo to te wyższe prędkości, zwłaszcza na tych trasach pozostałych, tych rajdowych i tych asfaltowych, to jest, słuchajcie, prawdziwy problem. Tak nie do końca byłem pewien, czy ta droga będzie szła w lewo, czy w prawo.
Ale już widzę, że tak powiem, że ja mój czas pobiję sromotnie. Zacząłem się zastanawiać, ile teraz miał tamten gościu, bo mówiąc szczerze, nie do końca bym go chyba chciał pobijać od razu, ale też patrząc na to, jak długo się jedzie tą terenową trasę, to nie do końca mam ochotę... Gdzie teraz? Tu. Powtarzać te trasy. No i co? Uff, nie do tyłu, udało się do przodu. Muszę jechać ostrożnie, bo jak się rozpierdzielę, to będzie znowu trzeba użyć opcji restartu. A tego zdecydowanie bym nie chciał robić. O proszę, jaki tutaj odcinek wręcz autostradowo-terenowy. Taka długa prosta. No i popatrzcie na minimapę. Kilka, można powiedzieć, zakrętów dzieli mnie od tego, żeby zobaczyć metę. Ale tu jest tyle pułapek, w tylu miejscach tu można, słuchajcie, stanąć bokiem, że kluczem do tej offroadowej jazdy jest po prostu ostrożność i mniejsza prędkość. Naprawdę. O, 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 o. Shit. Niestety. Dwa koła już zawisły, nie szło się cofnąć. No i jest jak jest. Uhuhu. Chciałem przyspieszyć. No i widzicie, jak się kończy przyspieszanie. W offroadzie tu nie wolno przyspieszać, bo gra nas bardzo szybko ukara. Bardzo szybko. Uwierzcie. Zresztą nie musicie wierzyć, po prostu to widzieliście. Bez jaj, że zawisłem tu. Mam za długi samochód? Czyli ostrożna jazda też czasami nie popłaca, wyobraźcie sobie. No, nie wierzę. Ale mogę wam zdradzić, że to, czego wy nie zobaczyliście, czyli przejazdu tej trasy tym pierwszym pick-upem, to było tak samo. Spokojnie 3-4 razy robiłem restarty, bo nie szło już po prostu nic zrobić.
Więc można powiedzieć, że nic nie przegapiliście, poza tym, że teraz jadę nowym dla was i dla mnie, oj, samochodem. Już nie mogę się doczekać, kiedy będę mógł iść na normalne trasy, ale ta świadomość, że nie mam urobionego samochodu, no nie mam zarobionej kasy na to nowe auto, uwierzcie mi, jest po prostu dla mnie straszna. No i jakoś z tym muszę żyć. Tu się przedtem właśnie wpakowałem. Więc teraz już wyjątkowo chciałem uważać. Ale czy pobiję moje 9,45? No wydaje mi się, że tak. No pewnie. Tada! I wszystko zgarnięte. Podsumujmy ilość kasy, jaką zarobiłem. 600, 1100, 1300, 1500, 1700 zarobiłem. Czy mogę przywitać tutaj siebie? Czy ja tu spotkam siebie, jak pojadę w dół? To by było, powiem wam, szalenie ciekawe. Czegoś takiego jeszcze nie zrobiłem w tym odcinku, a ja lubię was zaskakiwać. Skoro gra pozwala nam na to, żebyśmy po przejechaniu trasy, można powiedzieć, że na nią wrócili sobie, to ja to zrobię. Tylko ja teraz powinienem się już spotkać z moim samochodem, a go coś nie widzę. No jeszcze mogę kawałeczek zjechać na dół, ale wydaje mi się, że w tym trybie znika jakby duch. Swoją drogą to by było fajne, gdyby można było pojechać te trasy odwrócone. Nie ma mało tutaj tych tras. Właśnie. A może zrobić na live'ie takie wyzwanie, że jadę całą trasę do końca i potem ją wracam. Dajcie znać, czy takie coś wam by się podobało. A ja, słuchajcie, spróbuję jakoś efektownie zakończyć swój żywot. Postawię je na koła? Nie mam pytań. Lecimy do menu.
No to pora na zimę. Oto zima, o której przed chwilą wam wspomniałem, pomimo że tak naprawdę to wspominałem spokojnie tydzień temu, bo ten odcinek, jak już wspomniałem, chyba będzie powstawał, że tak powiem, w dużych, że tak powiem, bólach, bo chcę zrealizować pewne swoje plany. No i tak jak też chyba powiedziałem, zdupiłem przejeżdżając nie tymi autami, co trzeba trasy, ale spokojnie, ja tej trasy już nie pamiętam, więc zrobię ją, pomimo że jak widzicie urobiłem wszystkie tutaj już nagrody, tu są do urobienia, a tu są urobione. No i zrobię tak, że pościgam się, słuchajcie, sam ze sobą, żeby było coś ciekawiej na odcinku. Natomiast czym tutaj pojedziemy? Co powiecie na taką furkę? Bo tego się na pewno nie spodziewaliście. Więc zobaczmy, jak tu można ją lekko stuningować. Nie no, ten kolor jest fajny, bo jest najbardziej mieniący się. Bierzemy go. No to lecimy. Oj, zaczynam się obawiać, co to będzie, co to będzie. Ale trzeba wziąć to na klatę. Ścigać się zimą suwem. No właśnie, ale jaka tutaj tak naprawdę jest zima? No, to jest dopiero jakiś stan przedzimowy. Uo. Byłoby fajnie, gdybym wygrał z samym sobą, ale powiem wam szczerze, że nie zapamiętałem czasu, jaki miałem. Chociaż słyszę się, że tak powiem, cały czas za sobą, że jestem. Zresztą wy też słyszycie dźwięki mojego ducha. No i myślę, że przez to też jest fajniej. Zobaczymy, co tu się uda zrobić. Ja troszeczkę spoglądam na te moje malowanie tego auta, bo powiem wam, że ono fajnie robi robotę. Podoba mi się taki lekki, no może kameleon to za dużo powiedziane, ale zdecydowanie tutaj mamy te dwa kolory, które no widać je i jest to fajne. Te gałęzie, czy też ogólnie szeroko pojęta zielenina, która tak wystaje czasami za bardzo, że tak powiem, bym powiedział, no to jest to jakaś zagadka, bo nie do końca widać, gdzie tutaj trzeba jechać. A! Zamotało mną trochę. Dosyć łatwo w tej grze jest spowodować, że tracimy kontrolę nad samochodem, ale z drugiej strony łatwo jest opanować to auto, przynajmniej dla mnie, a wręcz wykorzystuję czasami te specjalne, gdzie tu jedziemy? Oj, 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 właśnie, te gałęzie. Jest to takie fajne dodatkowe utrudnienie, no bo w końcu, skoro już jesteśmy w ostatniej krainie, no to powinno być zdecydowanie trudniej. Nie wiem, czy się już domyślacie, no ale ten mój pomysł co do podejścia do samej końcówki gry, no mi się bardzo podoba, natomiast dla mnie jest to bardzo czasochłonne. No i zobaczymy. Oj, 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 oj. Oj, myślałem, że już zlecę w ogóle. Niewiele naprawdę brakowało, żebym kompletnie zleciał. Zleciał, no zleciał ze skały, wyleciał, można powiedzieć, z trasy i wtedy musiałbym robić restart. Restarty mi źle wspominam z początku tego odcinka, z tej górskiej trasy, bo no było ich za dużo. I powiem wam, że tak się zastanawiam, czy fajnie się tym autem mi jedzie. No nie czuć nawet aż tak bardzo, że jedziemy takim większym, że tak powiem, klockiem. No na pewno jest to szybsze od tych wszystkich terenowych samochodów, no ale umówmy się, te suwy, które aktualnie, że tak powiem, są tak na topie, no to tylko kształtem, gabarytami to ma cokolwiek wspólnego z samochodem terenowym, a tak naprawdę to są zwykłe samochody osobowe, które po prostu są podwyższone i tyle. Oj, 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 udało się uniknąć. Ile ja tam miałem czasu? Miałem chyba 4:10 czas, jak się nie pomylę. Więc spróbujmy no pobić ten czas. Kurczę, nie będzie tak łatwo. Gdzie jest ta meta? Jest! O 2 sekundy zrobiłem lepszy czas. No i proszę bardzo, komplet nagród zgarnięty, słuchajcie. Czy zaraz dojedzie mój cień, duch? Halo, halo? O, słyszę go, jedzie, uwaga. Wydupi w nas? Dokładnie. <laughs> Dobra, słuchajcie, pora się rozglądać, co jeszcze można zrobić w tym odcinku ciekawego. No i jesteśmy ponownie w menu, a ja od razu podchodzę do kolejnego samochodu, który wy widzicie już w tle. Jeżeli wprawnym okiem dojrzeliście to auto, to ja z tym autem tak naprawdę ścigałem się w poprzednich zawodach, jadąc sam ze sobą, słuchajcie. No i wpadłem na taki pomysł, że wybieram teraz dłuższą trasę. A skąd wiem, która trasa jest dłuższa? Bo zobaczcie na trzecie osiągnięcie jakby The Racer. Tutaj trzeba mieć czas niższy niż 297 sekund, a tu jest 328 sekund. Więc bierzemy trasę klasyczną i ten oto samochód. Natomiast ponieważ jechaliśmy w podobnych kolorach samochodem, no to zobaczmy sobie, jakim nie jechaliśmy. Ten kolor jest tak ohydny, że powiem wam, że ja go wybiorę, bo chyba w tak ohydnym kolorze, a może komuś się to podoba? Możecie mi napisać w komentarzu, czy ten kolor wam się podoba, słuchajcie. I ja w tym momencie ruszam i tu was zaskoczę do ostatniej trasy w tym odcinku. Tak. Żeby tutaj podgrzać troszkę atmosferę, no postanowiłem podzielić porówno. Oj, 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 jak tutaj tym maleństwem zrzuca, ho, ho, ho. No jest konkretnie. A! I to jest właśnie ta metoda. O, trzeba było wyjść z poślizgu. Natomiast kurczę, ja się spodziewałem całych zaśnieżonych tras, a ten śnieg tutaj to tak... Uuu, dobra, wyratowałem się. A ten śnieg to dopiero co ledwo co pierwszy śnieg jakby spadł normalnie tutaj w tej krainie. Jeśli mam być szczery, jak na zimę, którą widzieliśmy tam z tego menu, to ja osobiście liczyłem na coś dużo, dużo więcej. I zimą jestem strasznie zaskoczony. Obawiałem się tej zimy i o tym wam mówiłem, że po jesieni, która była tak wyrąbiście kolorowa, że no po prostu to nie będzie jakieś za specjalne. Dobra. Czasami, jak widzicie, używanie nitro to nie jest najlepszy tutaj pomysł. Ja jestem ciekaw, czy uda mi się na przykład znowu zebrać wszystkie osiągnięcia. Albo przynajmniej no wszystkie nie, bo tam trzeba pobić swój własny czas, więc można zebrać tylko te trzy osiągnięcia standardowe. No ale zobaczymy. Na razie mamy, można powiedzieć, że 1/3 trasy mniej więcej przejechaną gdzieś. Tak plus minus. Ależ tu się pięknie wstrzeliłem. Akurat nie było barierki i idealnie udało się tutaj. Oj, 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 oj. No, tu niestety nam szczęście z barierką nie dopisało, więc popróbujmy sami pomóc szczęściu. Uf. Nie sztuką jest się rozpędzić, ale sztuką jest wyhamować, słuchajcie. I o tym trzeba pamiętać zdecydowanie. Fajnie się jeździ tym autkiem, naprawdę je lubię. I myślę, że na live'ach, no pewnie w tą gierkę będę grał na jakichś live'ach. Tylko w sumie jak wy zobaczycie już ten odcinek, no to... A nie, bo jeszcze nie będzie wszystko urobione, bo to jest przecież który tam szósty i przedostatni, no bo to już zapowiedziałem, zresztą to poniekąd widać, że zostaną nam trzy trasy na koniec. Ja już mam pewien specjalny, już wam teraz zdradzę, pomysł na wydłużenie dość, znaczy takie nieoczekiwane. Bardziej zrobimy sobie taki test jednej z tras. Mam na to już pomysła. Oj, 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 za bardzo zatańczyliśmy w nieodpowiednim momencie, no trudno. Ciekawe, który czas w ogóle wykręcę, no bo w zasadzie to zacząłem używać już nitro jakby, a to powoduje, że no siłą rzeczy jadę szybciej. Ach, mogłem tutaj się podeprzeć właśnie nitro i będąc w poślizgu już gnać, ale ten pasek nitro bardzo, bardzo szybko się niestety wyczerpuje. Powiem wam, że to auto się strasznie zlewa mi z tą zimą i cały czas ja mam problem z tą zimą, bo tu nie ma tej zimy, tu jest dopiero stan przedzimowy, no jak po pierwszym śniegu, który popruszył i to wygląda jak koniec zimy albo początek, nie wiem, nie wiem. No ale cóż, zobaczymy, co będzie na ostatnich trasach, co będzie na tej górskiej trasie. Ja już nie mogę się doczekać, żeby tam pojechać kolejnymi samochodami, tak, bo plan jest taki, że jedziemy nowymi samochodami, dlatego ten ostatni odcinek tak długo będzie powstawał, bo słuchajcie, te nowe auta, już te najszybsze, one po prawie 10 tysięcy kosztują. A ja mam teraz ile? 1900. Plus jeszcze chyba tam trzeba którąś trasę odkryć, jak się nie mylę. No tutaj ile tam było? Prawie 400 sekund, czyli prawie 5 minut. Ja już te 5 minut przekroczyłem, ale zobaczmy, który mamy czas. Mamy czwarty czas. Zrobiłem to osiągnięcie. No dobra, to ile zarobiliśmy tutaj? Zarobiliśmy mniej więcej jakieś 1600, no może 1000, pod 1700. No a na nowe auto potrzebuję aż 10 tysiaków. Jest to bardzo, bardzo dużo. Zobaczę tylko, jak mi tutaj poszło pod kątem czasów. No wbiłem się, ależ minimalnie wyprzedziłem gościa. Gdybym troszeczkę zwolnił, miałbym szansę na zarobienie dodatkowej kasy. Tu, żeby się, myślę, w czuba wbić, to już zdecydowanie trzeba, słuchajcie, jechać być może tym autem, być może innym, no zobaczymy. Ja znikam urabiać sobie kasę na następne trasy, no bo tutaj oj, 2000 aż za trasę, a tu 1400, no ciekawie, ciekawie. Słuchajcie, Angel666, Tester Gier i gra Joyride. Cały czas czekam na wasze opinie pod każdym odcinkiem. Co o niej myślicie? Jak się wam podoba? Która kraina jest fajna? No i nie przedłużam. Pozdro, cześć.